Inazuma, hey! Inazuma, here we go!
Słuchaj, panie surferze, ziomalo El Grande.
<laughs> Boczek cię dopadł.
Bawili się tak świetnie, że trener zapomniał zgłosić zespół.
Co?
Hmm.
E, to ogórek?
Bramka!
Kto z państwa zamawiał omlet?
Nie!
Axel jak zawsze kopie. Sean dla nas zatańczy. Darren gdzieś odleci. Jude będzie biegał, a ja spróbuję ich wszystkich ogarnąć.
Czy to jakiś tajny kod?
A może inny język?
Nie, w większości to tylko zwykły kurz.
Pierwszy wyskakuje na hop, drugi za nim na siup, razem tworzą wielkie hop-siup i tak właśnie działa zrzut Inazumy. Ha?
Tu cię mam!
A co ty tu robisz, Mark? Dlaczego próbujesz się utopić w tej misce?
Może te behemoty za trzy grosze naprawdę są z piekła czy jakoś tak?
Nie obchodzi mnie, czy jesteście z zaświatów, czy z Wąchoczka! Mdli mnie na wasz widok, dziwaki!
Podejdź, Nosu, musimy pomówić.
Tak, mamo?
Dziewczyno, toż ty gustu do mężczyzn nie masz za grosz. Cóż to za chodzina jest, znać prawdziwego mężczyznę.
Ha?
A od kiedy to się znasz na facetach? Tata od ciebie odszedł, jeśli dobrze pamiętam.
Mm, jak sobie chcesz. Tata to był chłop, co się zowie, a nie jakieś chucherko. Mlaśnie taki i całą porcję zostawi.
Aha, a co ty w ogóle wiesz o mężczyznach?
Nie jednego już chłopa w życiu wykarmiłam.
Już ja swoje wiem.
Coś ty powiedziała?
To przecież tych figurek jest na świecie tylko dziesięć, a ta jest czarna.
I oto hiperpiłka nożna! Wystrzał!
Nareszcie się pojawiłeś, cyborgu. Nigdy nie przejmiecie ziemi, powiadam ci nigdy!
Pięknie! Drogie panie, proszę o uśmiech do obiektywu.
Nie, żadnych zdjęć!
Co to za kobieta?
Zastępuje naszego trenera.
Zastępca trenera? Rany, wygląda jakby połknęła worek zgniłych jajek.
Podwójny cyklon!
A, czerwony alarm!
Przyłapali nas.
E, chyba zostawiłam garnek na gazie.
Słuchajcie, dzisiaj chcę być mega silny. Może w końcu zrobię dwa przysiady.
Nie tak ostro, bo jeszcze przypadkiem pobijesz rekord świata.
Naprzód już, wszyscy razem! Wyrzut cross, uliczka, gol! Naprzód już, wszyscy razem!
Ja raczej tego nie wytrzymam.
O! Wytrzymasz!
Bez urazy, wiewióreczko, ale piłka nożna w porównaniu z oceanem to kaszka manna.
Nie obrażaj piłki w waleniu.
Siema!
Jak podajesz, klocu? Ruszaj się trochę żwawiej, mała!
Co robisz? Na boisku się nie śpi. Jeśli nie dajesz rady, może lepiej wrócisz do Pacanowa.
Czasem się nawet na coś przydajesz, mała. Co?
Puść moje spodenki!
Zrobiłbyś ze mną dodatkowy trening?
Dodatkowy? Z całą pewnością nie będziesz po nim wyższy, Calineczko. Ale pewnie. Bardzo chętnie ci pomogę. Ty mały i parszywy!
Hurra, hurra! Zabiłem bestię! Zabiłem bestię!
Już po tobie! Pożrę cię!
O, i czystej odwagi!
U, ra, ty! U,
Są gigantyczne!
A taka porcyjka dla mnie?
Czy to dzieje się naprawdę? Jak w ogóle śmiesz mnie atakować, kiedy przemawiam do twoich kolegów? Aż tak nisko upadłeś?
Jesteś jedynym koniem, jakiego mamy w tym wyścigu.
Słucham? Dlaczego nazwałaś mnie koniem?
To miał być komplement, głąbie.
To nie jest żaden komplement! Nie znoszę koni!
Ale to była tylko przenośnia.
Konie są złośliwe, gryzą i wydają dziwne dźwięki.
Ale są szybkie i silne.
Mają okropne
No cóż, kto się lubi, ten się czubi.
Grzbietów i ciągną po ziemi.
Możemy odpuścić sobie tego konia.
Hej, że co? Myślisz, że tak łatwo ci daruję?
Idź lepiej pokopać piłkę, Madonna.
Jaka Madonna? Diego Maradona!
To ninja umieją grać w gałę?
Cześć, mała słodka laleczko.
Spoko oko Maroko, luzik bluzik i ogólnie puśćmy to z prądem.
Co jest? Ktoś cię napadł, Mark?
Ten trener jest autentycznym, stuprocentowym szaleńcem. Chyba źle się czuje.
O nie, zaraz się udławię. Serio, nie mogę oddychać.
Od kiedy to ty jesteś taki delikatny, co?
Co to było? Złapał go za głowę i Cisnął nim w powietrze!
Ten chłopak jest jakiś niehalo. I nie chodzi o telefon.
A, potworny upał.
Wow! Widać rafę koralową. Jest ogromna i kolorowa.
Rozumiem, że to ekscytujący widok, Willy, ale nie wypadnij za burtę.
Najpierw trzeba otworzyć, potem złapać, potem napiąć, no i bum!
No, poetą to on zdecydowanie nie był.
Kazali nam gnać na ten stadion, a sami nie przyszli. O co tu chodzi?
Mm. Pewnie przestraszyli się mnie i mojego mózgu.
Um. Jest mi smutno.
Mm.
Pierwszy raz w życiu trzymam w dłoni obranego ziemniaka.
Jesteś dziwna.